No więc układamy ją najzwyczajniej w świecie. Zaczynamy od krzyża. Oczywiście nieważne teraz jaką metodą, kto jaką umie, taką układa, czy tam L B L, czy Friedrich. Układamy krzyż. Mamy krzyżyk. Białą ściankę ułoż, ułóżmy. Aha, bo zapomniałem dodać. Układajmy kostkę cztery na cztery tylko wtedy, gdy kostka trzy na trzy nie stanowi już dla nas jakiegoś problemu. Czyli przynajmniej umiemy ją układać metodą L B L. Teraz, tak jak to było w kostce trzy na trzy, wkładamy tutaj krawędzie. Tu zamieniamy ze sobą miejscami. O, znowu ta sama sytuacja. No i ostatni. No i co? No i ułożyliśmy sobie już tutaj jakby trzy warstwy. Teraz czas ułożyć ostatnią, czyli żółtą ściankę. W dalszym ciągu układamy kostkę cztery na cztery, tak samo jakbyśmy układali kostkę trzy na trzy. Czyli jeżeli ktoś umie Friedricha, to od razu sobie zrobi żółtą ściankę, a potem ją spermutuje. Jeżeli ktoś nie umie, no to zacznie robić żółty krzyż. Tak też pokażę. Mamy to już pół. Algorytm tutaj nie pokazuję, no możecie je zobaczyć, jeżeli nie umiecie ich, to polecam wam filmik trzy na trzy. Pokazałem tam, jak ułożyć kostkę trzy na trzy. No i jedziemy dalej. Krzyż ułożony. Mamy tu jakiś jeden dobrze, drugi dobrze. O, no tu już widzę ciekawa sytuacja. Także teraz tak. Mamy tutaj jeden ułożony dobrze, drugi ułożony dobrze. No i niestety te dwa trzeba nam zamienić, ale to na razie zostawimy. Przyjmujemy, że by to było dobrze. Teraz patrzymy, który klocek jest na swoim miejscu. Jest jeden. I teraz ten klocek idzie w to miejsce. No czyli algorytm znany wam już.
I mamy co? Mamy ciekawą sytuację. Myślę, że jak, na, jak dotychczas wszystko jest dostatecznie jasne i teraz pokażę Wam, moment, policzę, tutaj jest, będzie jeden przypadek, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Ok, to już teraz pięć przypadków z kostki cztery na cztery. Pierwszą sytuacją, jaką można nam się przedstawić, jest coś takiego. Ten klocek, te dwa klocki muszą zamienić się z tymi dwoma klockami. I robimy coś takiego. Tak, w ten sposób. Tak jakbyśmy rozłożyli slot. I teraz algorytm wygląda tak. I musimy cofnąć to, co zrobiliśmy na początku. Kolejną sytuacją, jaka nam może nam się przytrafić, jest to, że będziemy musieli zamienić te dwa klocki z tymi dwoma klockami. Algorytm wygląda tak. Albo jeszcze inaczej pokażę wam, żeby było łatwiej. Dajemy tym tutaj, tą ścianką. To jest tak zwane M R dwa. Górą. No i już. Kolejną możliwością jest to, że trzeba zamienić ten klocek z tym klockiem. Ten z tym. Wykonujemy najpierw permutację T. Znaną z metody Fridrich. I doprowadziło ono do poprzedniej sytuacji. Czyli te dwa klocki zamieniamy z tymi dwoma. Jeden już z ostatnich przypadków, jaki można nam się przytrafić, będzie to, że będziemy musieli zamienić te dwa klocki ze sobą. Ten pójdzie w miejsce tego. Robimy permutację Y. I teraz mamy już poprzednią sytuację, jaka była. Ja pokażę może teraz troszkę inny jeszcze sposób rozwiązania tej sytuacji. Czyli robimy najpierw zamianę tych dwóch ze sobą, a teraz już zwykłe U. Czyli jeszcze chwilę jeszcze pokażę. Te dwa pójdą w to miejsce, te w to, a te w to.
Ostatnią możliwością będzie coś takiego. Te dwa klocki zamieniły się miejscami. Obróciły się tak jakby. To jest normalna sytuacja niestety w tej kostce, no i wymaga dość długiego algorytmu, który wygląda w ten sposób. To już była ostatnia sytuacja. Mam nadzieję, że wszystko zostało wystarczająco dobrze wyjaśnione i że dzięki temu tutorialowi nauczyliście się układać tę oto kostkę. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.